No siemaneczko, tak jeszcze w sumie słowem wstępu. Pamiętajcie, że dzisiaj zaczynamy maraton. Odcinki będą wpadać codziennie o dziewiątej i piętnastej i chciałbym, żeby jakby po jednym dniu wybijało tam pod tymi materiałami sześćdziesiąt łapek w górę. Myślę, że jesteście w stanie to zrobić. No i w sumie dziękuję i zapraszam do oglądania.
Jak mam uciekać? Nie wiem, ile czasu nam potrzeba, by zatłumić płacz. Pytałaś o marzenia, nie chcę ściemniać, mam już dosyć strat. Zbudujemy świat, całkiem nowy świat. Tej miłości barw, tylko pięknej barw.
No siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym pięknym bożym materiale z serii Sąsiady. Moi drodzy, yy, przyjechałem aktualnie zestawem moim Zetorkiem po wymianie olejów, filtrów yy, i jeszcze w sumie czegoś tam. Yy, a, w sumie też yy, wyczyszczony został względnie, umyty z zewnątrz yy, Zetorek, także taka kompleksowa usługa, yy, w sumie praktycznie for free, także, także tak. No, yy, tak jak mówiłem bodajże w poprzednim materiale, taki to faktycznie było, że, że ten Zetorek miał, miał swój serwis, był na serwisie u sąsiadki, sąsiadka tam coś, coś tam się zna, także, yy, także to tak względnie przeprowadziła. Mam nadzieję, że jest wszystko ok. Yy, nie, nie będzie jakoś to tam robiło problemów w późniejszym czasie. Yy, Co jeszcze? Co jeszcze? Bo tu widzicie, że jest taki trochę Saigon na tym moim podwórku. Tu wiadomo, przesunąłem sobie te worki, tu miałem coś wstawić, ale w sumie już tak wyszło, że, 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 że chyba nie wstawię. Yy, przyjechałem, moi drodzy, jeszcze z słomą yy, i tego odcinka chyba wam nie wstawię, bo, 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 bo wyszedł trochę patologicznie, yy, więc yy, ta słoma została jakby zebrana z tutaj z tych pobliskich dwóch pól. Powiedzmy ostatnio był, robio, był robione tutaj żniwa właśnie za drogą i, i to jest właśnie słoma z tych, z tych dwóch pól. Tutaj są moje belki, są belki sąsiada. Podzielimy się trzy a trzy i, i, i będzie chillera. Zawiozę mu, ale to chyba dopiero jutro, bo dzisiaj wyczekuję transportu. Ma przyjechać do mnie transport. Wymieniam ten mały, ale akurat względnie pasujący pod ilość obornika e, rozrzutnik, no bo mam tylko kurki, ale to, moi drodzy, tylko do czasu. Mam nadzieję, że wypali wszystko i, i będziemy mogli coś podziałać. Oho, już, już tutaj trąbi ktoś, to chyba chyba jedzie pan sklepowy, tylko o, jedzie, dobra, jaka masina, tutaj, tutaj. No, jeszcze coś wiedzie.
No tutaj można, albo w sumie dalej jeszcze by pan podjechał. Jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze. Dobra, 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 dobra. Można rozkładać. Dobra, to ja palę, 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 palę Zetora. Powiem wam, że będzie, yy, będzie to dla mnie trochę wyzwanie na tym yy, moim podwórku to yy, manewrować tym wszystkim. O, dobra. Oho, jeszcze jakimś...
Przepraszam, dałoby radę tu przyjechać, czy bym musiał zawrócić?
No panie, teraz to będzie bieda. Teraz to będzie bieda, żeby tu przejechać. To naokoło by musiał pan jechać przez wieś tam.
Dobrze, dobrze.
Eee, chyba dobrze idę.
Stój!
O panie, mi go tu...
No, powoli. Teraz powoli pan będzie jechał.
O!
O, odpiąłem pasy. Panie, to tak szybko.
<laughs> Panie, ja nie wiem, co ja mam za bieg.
<laughs> Musi szóstkę.
<laughs> Panie, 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 poczekajcie, bo ja tu jeszcze mam jeden sprzęcior do załadowania.
Pasy. A to nie ten transport. Ja tylko rozwożę.
Jak?
Nie zabieram.
Jak to pan nie zabiera? A było...
No nie, nie zabieram.
Ale to przecież było opłacone wszystko, w sensie tu miał być zabrany, w sensie przywieziony właśnie ten piękny zestaw. W ogóle witam pana, tak o, nie będę, no, no co, no miał być ten zestaw przywieziony, chyba, chyba jest okej, nie, nie pognite, ale mnie tu gdzieś i wciągnęło w tą osłonę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie, no chyba dobry jest, nie, nie będę ham-, hamować, hamuję wszystko tu, o wałek.
Ja powiem tak, nie za małe to do tego Zetora.
Tak. Nie, no gdzież to za małe, panie, to ja, ja tu na razie nie mam, nie mam czego tutaj ładować tak za bardzo. To, to na razie to jest, wie pan, wstępnie, a co, co wyjdzie w, z, z czasem, to no, zobaczymy. Na razie się nie nastawiam na Bóg wie co, zobaczymy jak to będzie ciurać z tym, no, by, by, będzie dobrze. Bo to ile? osiem, osiem tą ładowności, no to panie, to z piętnaście, szesnaście spokojnie wejdzie, tam się dopompuje laczki i będzie
To jest siedem osiemset dokładnie.
siedem osiemset, no, katalogowo, no to mówię, do, doładujemy piętnaście, szesnaście, ciurać będzie. <laughs> Dobra.
No, z trzydzieści się zmieści.
Z trzydzieści się zmieści, jak się popieści, to się wszystko zmieści, panie.
Ja na panie mówię, bo tu jeszcze do jednego sąsiada muszę zawieźć to i dopiero wtedy za jakieś cztery pięć godzin przyjadę po rozrzutnik, nie?
Aha, w ten sposób. No właśnie widzę, co to za sprzęcior pan wiedzie? Agromasza.
A to do jakiego sąsiada też jaki mieszka tam, tam dalej.
A, A to tu ze wsi tutaj od nas, czy nie?
Ta.
A to już chyba wiem do kogo, do, do, do kolegi prawdopodobnie, bo mi się chwalił, że będzie coś nowe nabytki robił, to
Do kolegi czy kolegów?
do kolegi.
Jeden.
Nie, bo też słyszałem, że dwóch jest.
Aha, to, to, a to może nie jeden, no to nie wiem, ale sprzęcior kon konkretny, ładnie, podoba mi się, pięknie. Dobra, nie będę pana tutaj zatrzymywał, pod, podpisać pewnie trzeba, bo tam wszystko już było opłacone.
Yy, a, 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 to czekaj pan, ja tylko wezmę rzeczy. Dobra, panie, chcesz tu pan na tym podpisać, czy w domu?
O, tu, no, na tej, na tej blasze, o, cyk, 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 parawka jest.
No proszę, podpisze pan.
No, dziękuję bardzo panu za ten transporcik.
Dobra.
Mam nadzieję, że się nic nie uszkodziło, chyba na pewno się nie uszkodziło, no. Kłaniam się nisko panu. No. Dziękuję bardzo.
Dobrze.
<laughs> Szerokości życzę.
Do widzenia.
Szerokości. Do widzenia, do widzenia. No, no i chillera, no i co? No i ta, taki sprzęcior panu. Taki sprzęcior. Eee. No, ciekawe, tam jeszcze upierdoli mi bramę i co będzie?
Kurde, jak grząsko.
<laughs> Grząsko, grząsko, panie, bo to dziadostwo mam na tym, na, na podwórku. <laughs> To do przodu? Do przodu jeszcze? A, dobra. Myślałem, że pan mi tu pokazuje, że do przodu. <laughs> No i dobra, to się jakoś e, wyprostujemy względnie. I powiem tyle. Nie wiem, czy tego tutaj po prostu gdzieś na boku w krzokach nie zostawię, bo... I chyba tak zrobię, bo się tam po prostu nie pomieszczę. Ja to mam jeszcze do zrobienia trochę. To jest i tak moja działka, także to... Powiem tak, cyganów nie ma w okolicy, nie mieszkają, bynajmniej nie słyszałem o nich, także mam nadzieję, że, yy, że nie stracę dobytku Bożego. Ale tu wałek. Aha, bo tu kabli nie ma. Tu kabli nie ma! U, upierdolili kable. Gdzie to? Pneumatyka, wszystko te. Hamulce to po jakiemu to jest podpięte? Ej, idź ta pan. <laughs> eee, dobra, ja jakoś powiedzmy tak sobie stanę trochę jak ułom. Eee, Na wjeździe. No i co? Pasowałoby, pasowałoby jeszcze, póki, póki yy, nie ma jeszcze nocy, pasowałoby wziąć się za, za te belki, które są yy, no już prawdopodobnie jutro. Nie będę tam już yy, głowy zawracał sąsiadowi. Yy, podejrzewam, że to do niego szedł ten sprzęcior. Też tam jakaś rozbudowa, wiadomo, no, u niego, u niego to prężnie wygląda yy, o wiele, więc on sobie może pozwolić na takie sprzęty. On przecież na pewno zapłacił yy, za tą, za tą maszynę tyle, co ja w sumie za sprzedaż i, i, i kupno nowych ciągników. No ale tak naprawdę co? On, on nie musiał sprzedawać praktycznie całego swojego dobytku po to, żeby kupić sobie, tak jakby zamienić, o, zamienić sobie za, za te maszyny, traktory, co ma. A ja niestety musiałem tak zrobić, więc ja tu biedniejszy jestem, no niestety taka prosta, czysta kalkulacja. Eee, M C. Trzy belki spróbujemy ściągnąć, ale czy to się uda zrobić? Przynajmniej w ten sposób, co ja chcę. Eee, dlatego wam nie pokazywałem ostatnio tego materiału, bo się wystraszyłem, bo sąsiad coś za mocno ubił te belki. I właśnie, i obawiam się, że po prostu znowu będę miał taki problem, że po prostu nie podjadę z tymi belkami i będzie problem. I to tak coś myślę, że taki dość obfity problem, aczkolwiek, aczkolwiek nie, teraz coś weszło, także nie wiem, może, może ja coś źle robię, ale wydaje mi się, że faktycznie są za mocno belki yy, ubite i coś mi się tutaj nie podoba. Dobra, trzy belki, tak jak mówię, trzy belki lądują do mnie, trzy belki lądują do sąsiada. Czy mi się przydadzą? Pewnie na razie nie. Ale sprzedać zawsze można. A w sumie ustawimy sobie tutaj w tym pięknym, zaraz nawrócimy pod wiatą, co by nie namokły. No, względnie zwolniło się miejsce. Tak jak mówię, no ten rozrzutnik jest mi tam zbędny i to tak totalnie zbędny. Eee, no mam nadzieję, że ta belka tam nie pierdulnie na dół. Najwyżej będzie musiał jechać do lasu i po prostu drzewo sobie tam położę. W tym jednym miejscu i... Aha, po, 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 pogięłem. Eee, pierdolne tam drzewo, no i co? No i tyle będzie, nie? <laughs> Nie będzie spadać. Mm.
Dobra, spróbujmy teraz. No już tą belkę odpiąłem, to... A, to zapięcie z tej strony jest? Nie jest, no ale dobra. Eee... No nie wiem, no działają belki. Powiem wam szczerze, że ostatnio właśnie miałem problem i, i, i nie mogłem się... Eee... Jakoś mi to po prostu nie pasowało. Także, także w ten sposób. No, tutaj kurki, kokoszki moje piękne. Jajeczka znoszą w domu, w spiżarce tam mam, że tak powiem, cały arsenał pięknych białych bombek od nich, także jak najbardziej na święta yy, na choinkę zawiesić. <laughs> Jak ktoś się nie boi, to kupować i wieszać. Eee, tak sobie to tutaj dopchnę. Mam nadzieję, że mi się to tutaj nie wyremteta. O, dobra. Jest chillera. No i jeszcze jedna w sumie, to tylko trzy beleczki, także może tutaj się jeszcze naprzód upchnie ją właśnie, żeby nie wadziła, nie zjechała gdzieś jakoś głupio. A weźmiemy tą z tyłu może, chociaż czy to będzie takie dobre rozwiązanie? W sensie czy... O, czekaj, czekaj, czekaj. No wiecie, ja tam sąsiadowi problemów nie robię. Eee, on mi sprasował, ja mu to przywiozę, nie ma problemu. Jakoś... O, no bo mi pierdolnie tabelka za chwilę, coś tak czuję. A może jest po prostu jakoś coś... Nie, no spadł mi tabelka. Teraz nie będę miał co zbierać. No to po <laughs> robocie. Dobra. Wyciągnę ją. Wyciągnę ją może... Może jutro. Nie będę się na razie nią tutaj przejmował zbytnio. Eee, trzydziecha na razie sobie odstawię. Trzydziecha będzie robiła przy innej robocie. Eee, no trzydziecha, dwudziestka ósemka. Na razie będzie robiła przy innej robocie. Znaczy za parę dni w sumie.
I, i, i to tak. Dobra. Dobra, moi drodzy, także to jest na razie chyba wszystko w tym materiale. E, coś tam podziałaliśmy, widzieliście nowe nabytki, jak najbardziej. E, no będę musiał to pilnować, bo mi ktoś to po prostu... Nie wiem, boję, boję się po prostu, że ktoś mi to zapierdoli spod tej drogi, ale też mam taką nadzieję, że, że jednak nie. O, jaki wariat. Głupoli nie brakuje. Mm. Dobra, zamykam bramę, bo to warioty, wariotów nie brakuje, jeszcze mi wjedzie do, na podwórko, po, pokiereszuje wszystko i co będzie, dobra. No, także belki prawdopodobnie jutro wiozę do sąsiada, zobaczymy. Mam nadzieję, że mm, mam nadzieję, że jednak przyjmie, nie będzie miał problemu, że tam, nie wiem, gdzieś tam przywilgocone czy coś, no nie mam gdzie ich schować, a no, dobra. Co będzie, to będzie. Będziecie widzieć, będzie, będzie wszystko monitorowane. Także to, to, to na razie chyba tyle w tym materiale. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć mordeczki.